Co jest dla ciebie ważne w wyglądzie faceta? Kiedy jest na takim poziomie, że jest wystarczająco dobrze wyglądający, że chcesz go poznać?
Ciemniej oczy.
Kurde, ja nie mam ciemnych.
Wysokość.
Kurde, 2-0 przegrywam.
Żeby tak fajny był.
To jestem gruby, to też nie. Witajcie panowie, kolejny odcinek serii wywiadów ulicznych z kobietami, ale nie tylko, dzisiaj akurat z kobietami. Jesteśmy tego bardzo słonecznego dnia, ja jestem już bardzo spocony, pewnie później będzie jeszcze gorzej, więc szukajcie plam na mojej koszulce. Jesteśmy tutaj, żeby spytać dziewczyn, co jest dla nich ważniejsze. Takie odwieczne pytanie ludzkości. Co jest ważniejsze? Wygląd czy charakter? Zobaczymy, co o tym sądzą dziewczyny, które mieszkają w Warszawie. No i jestem też ciekaw waszego zdania, więc podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Ważniejszy u faceta jest wygląd czy charakter?
Charakter?
Czemu?
Ciężko w dzisiejszych czasach trafić na kogoś poukładanego, dojrzałego, ogarniętego życiowo, męskiego. Większość mężczyzn to dzieci, którzy mózgowo zatrzymali się na poziomie starszych maluchów, jakby dopiero co wyszli z przedszkola, a wygląd przemija.
Myślę, że ważne i to, i to.
Mhm. A jest tak, że na jakimś etapie znajomości coś jest ważniejsze, albo masz jakieś przykłady ze swojego życia, gdzie z jakimś facetem zrozumiałeś, że u niego ważniejszy był albo wygląd, albo charakter?
No, <laughs> dla mnie ważniejsze to jest stawienie do pracy.
Nastawienie do pracy.
Nastawienie do pracy, jak myśli człowiek,
Mhm.
jaki on ma charakter, tak? A jak on wygląda, to jest taki, jak to mówić po polsku? Wtorostepenne.
Nie wiem, co próbujesz powiedzieć.
<laughs> Nie tak ważnie, jak to, co ja nazwała najpierw.
Charakter, oczywiście.
Dlaczego oczywiście?
Dlatego, że jesteśmy ludźmi jakby potem w ciągu życia to już nieważne, jaki jest face.
Że dusza zostaje, a ciało przemija.
Oczywiście.
A na jakie cechy charakteru najbardziej zwracasz uwagę? Jak oceniasz potencjał faceta, które mogą do niego cię przyciągnąć?
Nie jestem Polką, dlatego trudno mi jakby wyrazić trochę opinię.
Póki co wszystko rozumiemy.
No tak, ale no to ważne, żeby był jakby clever.
Taki ogarnięty, mądry.
No tak. A co jeszcze? No nie wiem.
Czyli tylko clever i tak to nie ma znaczenia.
No to bardzo ważne jest, żeby był.
A po czym rozpoznajesz, że jest clever?
Co czyta, co ogląda jakby w internecie.
Jakie treści konsumuje?
No tak.
I think personality to stay, but the way he looks as initial attraction.
What elements of his looks do you pay attention to when you... But you can use your boyfriend as the example. Like, what caught your attention in terms of looks initially?
Like smile.
Smile.
Yeah. Probably his hair as well. I think hair is
Yeah, I love his hair too.
Pewnie, że osobowość.
Czemu?
Wygląd mija. No a osobowość jednak no, nie da się podrobić i dużo razy spotkałam kogoś, kto był ładnej aparycji, myślał, że może więcej niż mógł.
Co masz na myśli, że myślał, że może więcej niż mógł? Patrzmy się trochę bardziej w kamerę.
No chodzi mi o to, że...
Jak masz jakąś konkretną historię, którą byś mogła przytoczyć, to byłoby super.
O, nie wiem, czy się nadaje na YouTube. <laughs>
Możemy ocenzurować i wyciąć pikantne fragmenty.
Znaczy, chodzi mi o to, że jeżeli mamy fajną osobowość, to mimo tego, czy ktoś jest, nie wiem, przytuszy, czy, nie wiem, słabo wygląda, to to się jakoś obroni. No bo jednak chcemy być z osobą, która jest dla nas fair i jest dla nas wartościowa i nas kocha. A czasami jest tak, że chłopak wie, że jest przystojny, no i chodzi sobie do klubu i co tydzień inna jego, nie? Na przykład.
I wtedy mniej się stara o ciebie.
Może tak.
Obviously personality. But not only personality. I think the most important thing is charisma.
Charisma. And when do you see that a man is charismatic?
You just feel it, I think.
Charakter.
Czemu charakter?
Wydaje mi się, że jedna rzecz, że po czasie wszystko i tak się zmienia, nikt nie będzie piękny wiecznie. A po drugie, wydaje mi się, że nawet jak ktoś jest mega atrakcyjny, a ma słaby charakter, albo po prostu z kimś nie kliknę, to tak czy tak jakby ta osoba mnie nie pociąga na tyle, jak gdybym lubiła jej charakter.
Czyli pewnie miałaś sytuację, że poznałaś faceta, który był bardzo atrakcyjny fizycznie, ale straciłaś zainteresowanie.
Tak, ale jak zaczął mówić, to <laughs> tak.
Kiedy rozmawiamy, gadamy z facetem, nie? To jego wygląd jest mniej ważniejszy, jak to, co on gada. <laughs> Jak jego osobowość.
Ale dlaczego?
Dlaczego? Czemu tak?
No, czemu tak?
Ciekawe tak jest dla mnie. <laughs> Ciekawe jest, co u niego jest w głowie, nie? A nie jak on wygląda.
Że chcesz go poznać i zrozumieć i zobaczyć, jak funkcjonuje i tak dalej.
No, no. Ale że wygląd też jest ważny.
Też charakter był.
Czemu?
No bo wygląd przyciąga tak na pierwszy jakby rzut oka, a później charakter, no to jakby to jest ważniejsze po prostu dla mnie.
A miałaś jakąś sytuację, że poznałaś faceta i Wyglądał bardzo dobrze i bardzo ci się pociągał fizycznie. Poznałaś go lepiej, okazało się, że ma bardzo słabą osobowość, się zniechęciłaś?
To tak często jest.
Często tak masz.
No.
Czyli czujesz się zawiedziona najczęściej charakterem facetów.
Mhm.
A miałaś sytuację w drugą stronę, że ktoś ci się tak okej podobał, ale nie jakoś super mega, ale okazał się super z charakteru.
No tak jest z moim facetem teraz.
Jak to wyglądało dokładnie?
Było. Jakby, że mnie po prostu nie podobał mi się.
W ogóle?
No tak. A potem coś zmieniło we mnie.
To jak to się stało? Co się zmieniło?
Nie wiem. Po prostu tak popatrzyła na niego i zrozumiała, że o, może.
Jakie cechy najbardziej zwróciły twoją uwagę w nim? Że pomyślałeś sobie, kurde, to jednak fajny facet jest.
Boże, nie wiem, jakby z początku wyglądem, że jest jakby po prostu fizyczna, nie podobał mi się
Mhm.
jakby jego wygląd, ale on jest taki, jak to powiedzieć po polsku?
A miałaś sytuację, że poznałaś faceta, który był tak średnio atrakcyjny, że na przykład nie był bardzo wysoki, nie miał dużych mięśni, nie miał czarnych oczu, ale przekonałaś się do niego przez to, jaki miał charakter.
No, mam chłopaka takiego. No, mój chłopak jest, ale on jest wysoki, on jest zbudowany, ale nie ma ciemnych oczu.
Twój chłopak taki. To operacja i...
No nie wiem, nie.
A co cię najbardziej przekonało w nim w takim razie?
I tak jest fajny.
Jakie cechy?
On jest taki jak mężczyzna? Taki, tak, pewnie.
Mężczyzna. I co świadczy o tym, że jest jak mężczyzna?
No on ma 20 lat, ale on ma w głowie tak jak na 30.
Że dojrzały jest.
Tak.
I dużo rozumie. I możesz od niego dużo się uczyć.
Dużo rozumie, wszystko rozumie. No. Ja siebie czuję z nim jak mała dziewczynka. <laughs> Dlatego.
A miałaś kiedyś sytuację, że zaczęłaś spotykać się albo dopiero co poznałaś kogoś, kto był mega przystojny, mega zadbany, po czym okazało się, że totalnie z charakteru ci nie pasował?
Tak, miałam takie sytuacje wiele razy.
Jak się wtedy czułaś i jakie wnioski wyciągnęłaś?
Ja dosyć szybko weryfikuję takie rzeczy i jeśli mi ktoś nie pasuje życiowo, to od razu idzie.
A miałaś w drugą stronę sytuację, że facet cię jakoś mega nie pociągał, ale okazał się super z charakteru?
Tak, też. Mhm. Tak.
Jakiś przykład masz konkretny?
Może nie konkretny, ale jakieś czasy gimnazjum czy coś, wielu chłopaków jakby odtrącałam, a niektórzy byli dosyć zawzięci i jakoś się okazywało potem, że byli warci tej uwagi, mimo że tak.
Że jak im dałaś szansę i poznałaś, to okazało się, że jednak spoko.
Tak, dlatego nie ma co oceniać ludzi po wyglądzie, tak.
Nie ma co być zimną suką.
Uczciwy.
Uczciwy.
No tak.
Honest.
Tak.
A ile czasu ci zajęło, żeby do niego się przekonać od momentu poznania i jak się poznaliście?
To studiowali razem. Jakby, a potem byli w jednej
Grupie.
Tak, grupie. Mhm. Tak, i no może gdzieś z pół roku tak po prostu byli kolegami, a potem jakby... Nie, on powiedział mi, że ja mu podoba.
Ten na początku.
No tak. Ale Nie.
I ty powiedziałeś, że nie.
Ja taka...
Szacun do ciebie, stary.
Interesująca.
<laughs> Za wytrwałość.
Powiedziała, że no po prostu mnie to nie interesuje.
Ale mieliście kontakt dalej. I czas spędzaliście i zobaczyłaś jego charakter.
Tak, No tak.
Super.
Zmieniła opinię swoją, tak.
Mam na razie takiego. Tak, teraz mam.
Teraz twój obecny facet. To jak to wyglądało? Jak się poznaliście? Jak się rozwijało później?
Poznaliście, porozmawialiście, no i tak minął rok gdzieś i mi się spodobał.
Czyli dopiero po roku.
Tak.
Nie było tak, że... Bo jak się w ogóle poznaliście?
<laughs> W hostelu.
W hostelu, czyli jak do ciebie zagadał, to nie miałaś tak, że wow, ale jest przystojny, ale super ciacho, tylko że jest okej.
Nie, nie miałaś. No tak, porozmawialiśmy. Tak, jak przyjaciel mój był.
Przyjaciel.
Tak, przyjaciel. I później coś się stało <laughs> dzieć. Myślałam, że fajny, fajny był.
Jakaś cecha najbardziej go wyróżniła i sprawiła, że ci się spodobał? Co w nim najbardziej lubisz?
Co nim najbardziej
Jak to ogląda, to będzie miał takie, o, ale jestem fajny.
Nastawienie do mnie.
Nastawienie do ciebie.
Tak, do mnie.
Jakie to jest nastawienie?
To jest bardzo miło, dobrze, poważnie, jak do królowej.
Że czujesz się adorowana przez niego.
Tak, ja czuję się królową.
Że jesteś jego kobietą.
Tak.
Have you ever had a situation where you met a guy who wasn't very attractive, but he was amazing personality-wise and you got attracted to him?
No.
No. Jest jakaś jedna rzecz, która najbardziej cię odrzuca albo na którą najbardziej zwracasz uwagę w kontekście charakteru?
Chyba właśnie takie ogarnięcie życiowe, to żeby facet dawał kobiecie poczucie bezpieczeństwa.
Mówisz stricte finansowo, czy jeszcze w jakiś sposób?
Nie, nie tylko finansowo, to też, aczkolwiek ja jestem bardzo zaradna i ja lubię sama ogarniać sobie rzeczy i uważam, że radzę sobie w życiu. No, fajnie.
Jak widać, że dwie torby na obu ramionach.
Tak, chociażby. <laughs>
Nie potrzebujesz faceta, żeby za tobą torbę targał.
Radzę sobie, widzisz, radzę sobie. No to właśnie takie dawanie poczucia bezpieczeństwa i tego, że ktoś jakby coś się działo w życiu, to ogarnie ten temat, a nie ucieknie.
And once you met him, what elements of his character convinced you?
Very welcoming, talkative, friendly, so I can keep a conversation going. Finds me funny.
Żeby prawdziwy był.
O, to ciekawe.
Nie obmanywał. Nie mówił mi nieprawdy.
Szczery, honest.
Szczery, tak.
Nie kłamał cię.
Oczywiście. Mhm.
Jeszcze jakieś cechy charakteru?
Miły, żeby był. Mi podobają się mili.
Podobają ci się mili?
Tak.
A kiedy czujesz, że facet jest dla ciebie miły?
No kiedy on nie dla wszystkich taki, a tylko dla mnie, nie?
Czyli chcesz jak taka księżniczka się czuć.
No, oczywiście.
Wyjątkowa.
Mhm.
Powiedzcie jeszcze, na jakie cechy charakteru najbardziej zwracacie uwagę, które najbardziej was przekonują i budują tą atrakcyjność w waszych oczach.
Ja myślę, że lubię zabawnych ludzi na pewno, z dystansem do siebie, też takich zaradnych, że nie trzeba się opiekować aż tak bardzo. Wiadomo, fajnie czasem się Tak.
Muszą mieć jakieś hobby, jakby jakieś takie zainteresowanie oprócz, tak.
Jakąś zajawkę.
Tak. I fajne są też osoby, które wydaje mi się coś wnoszą do twojego życia. Załóżmy, wiadomo, ludzie mają inne zainteresowania, ale mega szanuję ludzi z zainteresowaniami, tak jak mówisz. I jakby fajnie, jeśli ktoś wprowadza coś ciekawego, czegoś cię uczy i w ogóle każdego dnia, więc tak fajnie.
A są jakieś cechy tej osobowości, na które ty szczególnie zwracasz uwagę?
Znaczy, ja mam męża, także mój mąż.
To jak to u męża? W sensie z mężem było. Możesz się podzielić.
Jasne. Znaczy, no przede wszystkim mój mąż jest moim przyjacielem, osobą, na którą zawsze mogę liczyć i której, no wiadomo, że nie ma jakby cały czas kolorowych dni, ale mimo tego, że się, nie wiem, kłócimy, zawsze jest ta rozmowa i ten dialog i zawsze, nie wiem, sobie potem wyjaśniamy tę sytuację, więc wydaje mi się, że najważniejsza jest rozmowa, no i zrozumienie.
Czyli chęć zrozumienia drugiej strony, umiejętność komunikacji.
Dokładnie.
A jak się poznaliście, na ile on ci się podobał, a na ile fizycznie, a na ile przekonał cię charakterem?
A my się poznaliśmy w pracy. <laughs>
<laughs> Najgorsze możliwe otoczenie.
Znaczy, wydaje mi się, że to było tak, że jakby czasami na siebie patrzyliśmy, więc było takie napięcie, ale potem szczerze powiedziawszy przekonało mnie to, jaką jest osobą, że jest taką osobą, która po prostu zrobi, nie wiem, jakiś tam mały błąd i chce z tobą to przegadać, wyjaśnić.
Jakieś napięcie się budowało.
Czasami nawet to jest takie, no dobra, wiem stary, że to było coś drobnego, ale to mi pokazało, że warto wyjaśnić takie rzeczy, bo nie każdy zawsze jest na tym samym.
A w drugą stronę miałaś sytuację, że poznałaś kogoś, kto może nie, że był brzydki, bo pewnie wtedy byś się nie spotkała, ale spełnił jakiś taki bazowy poziom atrakcyjności, po czym poznałaś go lepiej, okazało się, że ma super charakter.
Tak. No ale też nie oszukujmy się, jakby musi być to coś, żeby chcieć wejść z tą osobą w relację. Musi ci się ta osoba fizycznie jakkolwiek podobać.
A miałaś właśnie przykład, że z początku ci się no tak podobała, że okej, ale jak ją poznałaś lepiej, jej charakter dopasowany do ciebie, to twój poziom zaangażowania i zainteresowania znacząco wzrósł?
Nie.
Tak, nie.
Czyli wychodzi na to, że dla ciebie facet musi ci się bardzo podobać, a jednocześnie mieć super charakter.
Czy musi mieć przede wszystkim super charakter. Może jak miałam te 16-17 lat, to było troszeczkę inaczej. Musi mieć przede wszystkim super charakter. Ja też patrzę na mężczyzn teraz już w takiej perspektywie tego, jakim będzie ojcem. Czy w ogóle chce mieć te dzieci, czy jednak ważniejsza jest dla niego kariera. Jeśli ważniejsza jest kariera i podróżowanie po świecie, a nie rodzina, która jest dla mnie priorytetem, no to ja życzę szczęścia w życiu, ale już u boku kogoś innego.
Czyli od razu jak poznajesz faceta, to filtrujesz na bazie tych kryteriów między innymi.
Może nie od razu, bo wiadomo, że żeby z kimś założyć rodzinę, trzeba kogoś bliżej poznać, ale dosyć, troszeczkę dłużej, ale dosyć szybko chcę to zweryfikować, bo nie lubię zabierać komuś czasu i nie lubię, jak ktoś zabiera mi czas.
Przynajmniej 3 dni się znać.
Szanujmy swój czas.
Dobrze.
Czy miałaś odwrotną sytuację, że poznałaś kogoś, kto był bardzo przystojny, bardzo ci się podobał, ale zaczęliście rozmawiać, zobaczyłaś jego charakter i się zniechęciłaś?
Bardzo często takie było.
Co jest ważniejsze twoim zdaniem u faceta, wygląd czy charakter? I czemu?
Charakter.
Czemu?
Bo wygląd przyciąga, a charakter zatrzymuje.
Piękna sentencja, dziękujemy. Jak mogliście pewnie usłyszeć, werdykt jest jednoznaczny. Nie było chyba dziewczyny, która by wybrała wygląd. Sam jestem ciekaw tego, czy faktycznie jest tak, że dziewczyny tak myślą, czy czuły, że wypada tak powiedzieć przed kamerą, żeby dobrze się zaprezentować, więc dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jakie wy macie doświadczenia i czy chcecie, żebym ja też w osobnym filmie wyraził swoją opinię na ten temat. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiamy z słonecznej Warszawy. Dobrego dnia życzymy i wysyłam wam uściski, uśmiechy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.